Tak jest. No teraz chyba powiem o woblerach trochę. Przynęta podstawowa tak naprawdę dla mnie też ma ogromne znaczenie, bo większość troci złowiłem na woblery i bardzo cenię te przynęty. Świetna przynęta trociowa znana w Polsce. To jest wobler Józka Sendala. Balskory, Sendale, znane wędkarzom trociowym. Pomarańczowe, zielone, flagowce, tak mówimy o tych, które są tak złamane kolorem białym i czerwonym lub pomarańczowym i takim białym czy perłowym.
Tak, biało-czerwony.
Świetne woblery trociowe. Józef to znany łowca troci. Ogromne doświadczenie, też te przynęty, tak naprawdę to jest wszystko, co trociom potrzeba. Gdyby ktoś miał się ograniczyć do jednej przynęty, to spokojnie na te przynęty Józefa Sendala może złowić troć. Ja złowiłem wiele takich ryb i naprawdę jest to skuteczna rzecz. Trzeba mieć w pudełku coś takiego. Podobne są oczywiście woblery Gębskiego, znane też w Polsce, podobne zachowanie,
Tak, jak ktoś gdzieś tam nie ma...
kształt podobny.
Tak, z wyglądu to łudząco czasami, nie?
Tak.
Jakby ktoś nie miał jakiegoś większego doświadczenia w rozróżnianiu ich, to nawet mógłby się pomylić.
Gdzieś tam jakiegoś Gębskiego mam, jakieś pojedyncze egzemplarze, ale mówię o tych, na te złowiłem wiele ryb, wiem też, że jakościowo są świetne, świetne stery, wszystko jest świetnie dopracowane, więc spokojnie polecam. Na trocie można tak, można jak najbardziej na coś takiego złowić troć.
Można śmiało.
Jeżeli chodzi o woblery też, no, to na rynku są woblery Bonito, które są chwalone, łowią na to ludzie też trocie. Są takie niedrogie woblery Jacksona Forex, zdaje się ten model się nazywa i też na to padło sporo troci. Gdzieś tutaj chyba tego Forexa moglibyśmy pokazać, tylko nie wiem, czy gdzieś będę go miał. Jest tutaj.
Tu są wahadła.
Ale pokażemy ten model, tak, pokażemy ten model trociowy.
Tu też przychodźki.
Nie Forex, tylko Ferox. O, tak to się nazywa, tak, 8 cm, 10 gram. Różne kolorystyki, są jakieś pomarańcze, są też biało-czerwone.
Tak.
Prosta przynęta i też na to ludzie łowią trocie. Tutaj oczywiście gro woblerów to też są przynęty, które są rękodziełem i na rynku naprawdę jest ogromna ilość takich przynęt. To są przynęty, które gdzieś tam sam wykonuję, które spokojnie też dają radę. Też złowiłem ryby na takie przynęty, które sam zrobiłem. To są przynęty znane, usteckie, woblery.
Nie ma już ich tak praktycznie na rynku. Jak ktoś wiele lat łowi trocie, to może kilka sztuk posiadać. Specyficzny wobler, bardzo ciężki, ale o dużej amplitudzie drgań. Fajne rękodzieło. W tamtym roku kolega złowił na to rybę. No i przez lata wielu wędkarzy na to skusiło trocie, tak?
Łapało.
Dlatego jest to naprawdę fajne, że to takiego mojego kolegi,
To Daniela Woblery?
nie, Artura.
Aha.
Świetny trociarz, robił świetne przynęty.
A, teraz widzę inicjały.
Tak. I naprawdę wyjątkowe też przynęty, też z dużym sentymentem do nich podchodzę, wrzucam je tylko w takich sprawdzonych, fajnych miejscach. Niemniej jednak też używam i staram się na nie coś złowić. No mówię, te wszystkie przynęty trociowe to tak jak się popatrzy na, jeżeli chodzi o woblery, to są dość tak żarówiaste, nie? I to faktycznie tak, to widać i kiedy popatrzymy na takie jakieś zbiorcze pudełko, w którym znajdują się jakaś tam gama woblerów trociowych, to przebija właśnie bardzo mocno tutaj do nas jakiś taki pomarańcz, czerwień, tak.
Tak, raczej właśnie, no, to widać. Pomarańcz, czerwień, żółty z czarnym, nie?
Tak, żółty z czarnym, jakieś takie właśnie flagowce, jakieś takie materiałowe woblery, gdzieś takie kiedyś z czarnego, tak zwane, bo tam było jakby takie gniazdo, czy też siedziba tych osób, które robiły te woblery oklejane, potem wszyscy się na tym w jakimś stopniu wzorowaliśmy też, nie? Bo też albo z materiału na przykład oklejany wobler, gdzieś element materiału, albo jakieś elementy różnych tam złotek i to powoduje, że to się fajnie błyszczy i ta troć lubi takie błyski w wodzie.
Mhm.
To jest ważny element, o którym trzeba wspomnieć, czyli agrafka z krętlikiem. Niektórzy nie stosują w ogóle agrafek, kółeczko łącznikowe i tylko krętlik, żeby to wszystko było mocne. Więcej jest zabiegów przy zapinaniu przynęty. Ale to też pokazuje, że często jest właśnie trzymanie się jednej przynęty.
Mhm. Tak, bo wymienianie zgrabiałymi palcami przynęty często na kółeczku łącznikowym to byłoby męczące.
Nie? Tak.
To kółeczko ciekawe jakby wyglądało na przykład po 5 zmianach przynęty.
Znani trociarze, którzy robią sami przynęty, na przykład ktoś, kto robi wahadłówki i trzyma się wahadłówek, ma fajny model dopasowany do danych warunków nad wodę, zakłada go na krętlik, na kółeczko i heja, jedzie tą przynętą przez sporą część dnia. Ktoś jak ma tam robi obrotówki tak samo, jedna obrotóweczka gdzieś fajnie, fajnie zapięta i trzyma się też tej przynęty. Mamy sprawdzone agrafki, wiele lat na nie łowimy, z dużym zaufaniem też o nich mówimy, bo nigdy nas tak naprawdę nie zawiodły. Trzeba je co jakiś czas nam wymieniać, nie tak, że jeżeli my tam 50 razy je podpinamy, no to dalej będą skuteczne.
No, to jest oczywiste.
Mhm.
No, ale rzeczywiście, tak jak mówisz, zdarzało się już przeginać też czasami, nie?
Istotny element, nie?
Czy gdzieś na rybach może rzadziej, bo to człowiek ostrożnie, ale gdzieś przy zaczepach czy coś i naprawdę udowodniły swoją wartość, są potwornie mocne.
Mhm. Tak.
Także to też jest taka ważna, ważna rzecz. Jakieś wszelkie agrafki na przykład z jakimiś blaszkami, te takie, które kiedyś były na początku gdzieś tam, jak wędkarstwo spinningowe w Polsce się rozwijało, popularne, no to się po prostu rozleci natychmiastowo.
Mhm.
Zwłaszcza przy jakiejś dużej rybie, to nie ma szans. Także to musi być rzecz naprawdę pewna.
Mhm. No to tak, gdyby to teraz podsumować, to jak spojrzymy tutaj kamerą na ten stolik, to widać, że wcale tych przynęt nie musi być za dużo. Kiedy kupimy sobie takich sprawdzonych woblerów, z 5 sprawdzonych woblerów, do tego powiedzmy ze 4 morsiki, do tego kilka blach Stefana Przychodźki, czyli karlinek albo trzebiatówek, jakieś rękodzieło sprawdzone, Wołek lub Adam Kaczmarek, kilka sztuk dobrych obrotówek znanych też wędkarzy trociowych. Te ceny, jeżeli chodzi o te metalowe przynęty, spokojnie nie będzie to jakiś rujnujący wydatek. Warto wspomnieć jeszcze o tym, żeby jeżeli już tam będziecie podchodzić do tych przynęt z taką dużą starannością, to zawsze przyjrzeć się, jak wyglądają kółeczka, choć tutaj oczywiście powstawiane są w przypadku tam przynęt Stefana Przychodźki są od razu założone solidne. Warto się u Adama trzeba zakładać kółeczka swoje. Warto pamiętać, żeby robić to, żeby to były właściwe kółeczka, mocne. Też jeżeli chodzi o kotwice, żeby to były solidne kotwice, bo to jest często właśnie jedno, dwa brania i wszystko na wyjazd, nie? I wtedy, kiedy ta ryba gdzieś lekko tylko tą przynętę chciałaby trącić, to na dobrej kotwicy gdzieś się zawiesi i będziemy ją mieli, a kiedy będzie tępa kotwica, to niestety może być słabo z sukcesem wędkarskim i ta ryba albo się nie zatnie w ogóle, czyli nie zawiesi się na przynęcie, albo gdzieś w trakcie holu nam spadnie po prostu, nie?
No, niestety, gdzieś tam się bujnie. No.
A w dobra kotwica, kiedy będzie to fajny, ostry gamak jakiś, to spokojnie możemy wyholować rybę, tak.
Będzie okej. Tak, czyli bardzo chwalone, gdzieś tam nie, jakieś ownery na przykład, czy coś.
Mhm.
No, w każdym razie musi być to mocna, mocna kotwica.
Mhm.
No tutaj niestety działa jak zresztą w wielu dziedzinach zasada najsłabszego ogniwa, nie? I coś musi pęknąć po prostu <laughs> i dobrze by było, żebyśmy nie mieli, możemy mieć wszystkie elementy zestawu dobrze dobrane, a gdzieś jeden, jedyny będzie, który no niestety zrobi nam kuku.
Mhm. Mhm.
No dobrze.
Jeżeli jeszcze może troszkę o rozmiarze, to generalnie te woblery są w rozmiarach 6-7 cm. To jest taki podstawowy rozmiar. Kiedy woda jest niska, łowi się na górnych odcinkach rzek. Niektórzy łowią też takimi właśnie piąteczkami, szósteczkami, mniejszymi przynętami, właśnie o te usteckie to jest taki przykład mniejszych, nie? Albo Józek, jeżeli chodzi tego sendala też taka szóstka, niektórzy nawet piątki stosują. Na pewno też jeżeli chodzi o te mniejsze trocie, czyli ryby do 60 cm,
Chętniej się podniesie taka ryba, nie?
chętnie się podniesie do mniejszych przynęt.
Do takiego prawie że pstrągowego woblera można powiedzieć, nie?
Tak, jak już dokładnie, bo kiedy podamy taką wyraźną przynętę, już siódemkę, ósemkę, mocno kopiącą, można tą mniejszą rybę podnieść, ale widać to po wynikach, że jednak te mniejsze przynęty, no to te małe srebrniaki, te trocie takie 50-60 też na to się wieszają, to nieraz ominą, no i to też wielu wędkarzy przechodzi na coraz te przynęty takie mniejsze, nie?
Mhm. Tak, pamiętam taki gdzieś tam chwilowy boom na 5-centymetrowe rapale, szadrapy głęboko schodzące, był taki moment.
Mhm.
Ale też był rok, pamiętam, że właśnie dużo pojawiło się takich małych srebrniaczków, nie?
Tak, tak.
I też, no nie każdy wtedy takie ryby złowił, właśnie jakieś takie selektywne, duże przynęty, no mogły spowodować, że ktoś gdzieś tam właśnie miał jedno branie albo żadnego, a tych mniejszych ryb, których gdzieś tam się spora ilość pojawiła, można było wtedy, że tak powiem, złowić, czy mieć szansę w ogóle złowić kilka, także no trzeba kombinować.
Mhm. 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 Tak.
Ale faktycznie nie jest to jakiś tam ogromny arsenał kilkunastokilogramowy, także i komfortowo się na pewno łowi.
I tak jak widać, spokojnie zmieścimy się w dwóch takich spinningowych pudełkach. Nie ma się co za mocno obciążać. Dwa takie pudełka. Jeżeli ktoś będzie chciał, no to oczywiście tam coś polecą jeszcze jacyś koledzy. Zawsze się warto popytać. Tu dzisiaj pokazaliśmy taką podstawę, którą warto mieć i która tak naprawdę na rynku jest osiągalna, bo większość tych przynęt można nabyć. Jest jeszcze trochę czasu, żeby się w nie zaopatrzyć.
Zobaczyć, tak.
Do 1 stycznia tego czasu trochę jest, więc warto się powysilać i no tak doradzamy. Tak spróbujcie. Wierzymy, że to przyniesie dobry efekt, że uda Wam się złowić troć.
Fajnie, to takie, no chyba marzenie każdego wędkarza. Ja nie złowiłem w taki sposób jeszcze takiej pomorskiej naszej tutaj troci. Gdzieś kiedyś na Wieprzy złowiłem, ale to zupełnie inna sprawa była i nieduża ryba. Także to też jeszcze przede mną. No i to jest już taki, można powiedzieć, szczyt, jeżeli chodzi o osiągnięcie jakieś takie wędkarskie, przepiękne ryby, szlachetne. Także fajnie było taką złowić. I to jest taka magia, że nie można chyba się nałowić troci tak, żeby już powiedzieć, już się nałapałem, mam dość, nie? <laughs> To jest coś niesamowitego.
Mhm.
Cała ta atmosfera, też te przynęty specyficzne, tradycja, jaka gdzieś tam się z tym wiąże, nie? To jest
Tak, to też jak to nad wodą wygląda, ten taki klimat, ten chłód, ten śnieg, to wszystko, co towarzyszy temu wędkowaniu. Opowieści te wieczorne o tych trociach, wspomnienia ludzi i ryb, jakie się złapało, to naprawdę jest coś wyjątkowego. Także to naprawdę, no warto, na pewno warto spróbować złowić troć.
super. No dobra, to na pewno spróbujemy. Umówmy się też tak, że podlinkuję pod filmem stronę. Można napisać jakieś tam pytanie w formularzu tutaj właśnie do tego sklepu i do tego pana. Dam jakieś tam przynęty na przykład, jeżeli by się wam spodobały, czy no cokolwiek, o czym tutaj mówiliśmy, to można śmiało, jeżeli na przykład nie macie jakiegoś zaufanego sklepu wędkarskiego, to warto w ten sposób, bo tutaj też no raczej lepiej zaufać opinii kogoś, kto ma jakieś pojęcie o tym, bo to już jest pierwsza liga, nie? Jeżeli chodzi o łowienie ryb, to nie jest też tam, nie jest byle co. Trocie to jest fajna sprawa.
Tak jest, wiele, wiele z tych przynęt jest tak tam u nas niedostępnych, to nawet chodzi o to, że coś doradzimy i to, żeby jeszcze przez to, że jest trochę czasu, żeby gdzieś te przynęty kupić, ale żeby nie po prostu nie pójść w niewłaściwym kierunku, nie? Lepiej się trzymać tego, o czym tutaj dzisiaj powiedzieliśmy i takich przynęt, które są sprawdzone przez lata. Jak ktoś zaczyna, jak ktoś już ma jakieś doświadczenia, to oczywiście też ten materiał może w jakimś stopniu tam pomóc, może coś Wam się spodobało, może jakaś przynęta zwróciła Waszą uwagę, więc też, czy jakiś rodzaj przynęty, tak, czy jakiś rodzaj przynęty, nie?
Tak. Czy jakiś rodzaj, nie? Przynęty. O tak, może bardziej. Bo to nie też właśnie, tak jak mówisz, nie chodzi o jakieś tam konkretne modele, tutaj tak bardzo ogólnie to zostało pokazane.
Tak. Tak.
Tak jeszcze rozmawialiśmy też wcześniej o tym, że pojawiła się teraz taka tendencja łowienia na przynęty gumowe troci, które są skuteczne, no nie można im tego odmówić, bo faktycznie gdzieś tam łowią ludzie na to i mają rezultaty. Moja akurat opinia o tym jest taka, że no, dla mnie jakby łowienie szlachetnych ryb takich jak trocie czy łososie na przynęty gumowe, czy na przykład pstrągów potokowych, to no w moim, że tak powiem, pojęciu wędkarstwa to się nie mieści, ale jestem ciekawy, co wy na ten temat sądzicie, czy łowiliście już na przynęty gumowe trocie, jak się na to zapatrujecie, także też śmiało zachęcam do wypowiedzenia się.
Tak, też nie jestem fanem, nigdy nie łowiłem troci na gumy, czy pstrągów na gumy. Jeżeli ktoś robi to normalnie, to uważam, że też jest to świetne, łowię szczupaki na gumy, jest to kapitalne wędkowanie, czy sandacze. Niemniej tak jak już mówimy o tych gumach, to faktycznie, zwłaszcza przy tym temacie pstrągowym, jest to takie godne zastanowienia, czy też porozmawiania, bo zgodzimy się pewnie z tym, że jeżeli ktoś, mówię, robi to normalnie, czyli łowi normalnie tą gumą, rzuca gdzieś z nurtem, ciągnie do siebie, to jeszcze okej, ale no, na pewno traci to normalność, kiedy ktoś zaczyna łowić, nie wiem, w kaskadach w pionie, prawda?
Co notabene jest zabronione w Polsce, no ale kto to sprawdzi i tak dalej, nie?
No tak, ale gdyby już nawet pomijając ten aspekt, no to jakie szanse ma ten pstrąg, tak, kiedy ktoś poda podwieszonego gdzieś na takim zestawie dropshot w kaskadzie, paprocha, motor oil i mu tam dyndnie parę razy, no nawet gdzieś mucha, prawda, może wymięknąć w pewnym momencie i ojej, nie?
Pomijając ten aspekt. Robala, nie?
No chyba jest to jakiś taki kierunek niewłaściwy. No i gdyby się zastanowić, no to faktycznie gdzieś w jakichś krzakach, zbyrach, podany w pionie gdzieś twister, coś tak słyszymy takie rzeczy, że ludzie w ten sposób wyciągają wielkie pstrągi. No być może, ale jest to takie z naszej strony na pewno, jeżeli już mówimy o tym temacie wędkarstwa etycznego, no to jednak wolelibyśmy robić to w sposób normalny, a nie w taki, który tylko za wszelką cenę no,
Mhm. Koncentruje się na wynikach, nie?
koncentruje się na tym, żeby tak wyjąć tego wielkiego pstrąga, nieważne w jaki sposób, jaką metodą, <laughs> tylko po prostu za wszelką cenę, nie?
No.
To tak, to nie o to chodzi.
Na brzeg, tak.
Warto pokombinować, wyjąć go po prostu wędkując, czy to w górę, czy w dół rzeki, ale rzucając, ciągnąć tą przynętę, tak, metodami konwencjonalnymi, a nie takimi, które po prostu no, mogą wybrać wodę, wyczyścić tą wodę z ryb.
Ale konwencjonalnie. Hmm. No, to druga sprawa, nie? Że to też na pewno przyczynia się w pewnym stopniu do wyrybienia po prostu pstrągowych rzek z tych takich pstrągów, które jeszcze nie są duże, są trochę młode i głupie i po prostu w ten sposób można je wypunktować, wystukać i no i na pewno one znikają, ale to już też temat pewnie na inną rozmowę.
Mhm.
<laughs>
Tak, niemniej ten temat gum i pstrągów jest taki dość taki emocjonalny, bo wielu osobom się to nie podoba. Nawet na zawodach tam klasy Grand Prix spinningowych w Polsce, kiedy mówimy o zawodach pstrągowych, no to też jest ten temat, gdzie ta guma bardzo przeniknęła i w tej chwili te pstrągi łowi się na różnego robaku, na różnego rodzaju gumowe jakieś robaki, dżdżownice, gąsienice, prawda, z gumy, maczane, prawda, w jakichś tam jeszcze miksturach.
Tak. Tak, parafrazując.
No i czy oby to jest już wtedy kunszt wędkarski, czy też nie?
Tak.
No można by się zastanawiać, nie?
Parafrazując taki dowcip znany, wyniki są, ale niesmak pozostał, <laughs> tak?
No, coś w tym stylu, tak? Coś w tym stylu, nie?
No, tak pół żartem, pół serio.
Mhm.
No dobra, zbroimy się na 1 stycznia, na trocie oczywiście wędrowne, łososie, które też się w naszych rzekach oczywiście pojawiają, no w znacznie mniejszej zapewne ilości, ale jednak też są. No i na pstrągi, prawda, takich naszych tutaj już też z nizin, niekoniecznie przy morzu, kuzynów, bliskich kuzynów troci. Szykujemy się, mamy nadzieję, że materiał się Wam podobał i co? I życzymy połamania kija, do zobaczenia nad wodą.
Serdecznie pozdrawiamy, do zobaczenia nad wodą.